Chrystusa. Amen. Tymi słowami apostoła Pawła chciałbym Państwa bardzo serdecznie przywitać w Ewangelicko-Augsburskim Kościele Pokoju. Skąd ta nazwa? Na pamiątkę pokoju westfalskiego, który w 1648 roku zakończył wojnę trzydziestoletnią. Przed jej rozpoczęciem świdniczanie mogli swobodnie wyznawać ideę Lutra. W mieście odprawiano nabożeństwa luterańskie. Po wybuchu wojny protestantom odebrano prawo do własnej wiary i kościołów. Potem Habsburgowie zgodzili się, żeby luteranie wznieśli świątynię, ale na rygorystycznych warunkach. Mogła stanąć wyłącznie poza obrębem murów miejskich, jedynie z drewna, piasku, słomy i gliny. Na jej budowę luteranie mieli zaledwie rok. Ewangelicy wykazali się wówczas niezwykłą zaradnością. Najbiedniejsi przynosili choćby deskę albo dukata. W budowę zaangażowali się przedstawiciele wszystkich stanów, od szlachty przez mieszczaństwo po chłopów. Świdniczanin Krystian Czepko wyruszył w podróż po europejskich dworach protestanckich, żeby prosić o pieniądze na budowę. Udało się i w 1657 roku odprawiono pierwsze nabożeństwo. Dziś to największy drewniany kościół w Europie. Wnętrze, w którym właśnie Państwo znajdujecie się, może pomieścić aż 7,5 tysiąca osób, 3000 miejsc siedzących i około 4,5 tysiąca miejsc stojących. Wydaje się to nieprawdopodobne, ale tak dużą liczbę miejsc uzyskano za sprawą empor biegnących przez dwie kondygnacje. Spójrzcie na potężne filary. Stały się galerią, na której w XVII i XVIII wieku zawisły portrety, herby rodowe szlachty związanej ze świdnicką parafią, tablice cechowe piekarzy, piwowarów, sukienników, szklarzy, stolarzy, kuśnierzy oraz innych rzemieślników, których w kupieckiej Świdnicy nie brakowało. Nie tylko arystokraci mieli uprzywilejowane loże. Zamożnym mieszczanom i osobom przynależącym do cechów rzemieślniczych wydzielono specjalne miejsca na emporach. Ich balustrady możecie czytać jak księgę, w której cytaty z Pisma Świętego przeplatają się z przypisanymi im scenami symbolicznymi, biblijnymi, historycznymi. Jeśli dobrze Państwo się rozejrzycie, znajdziecie tu także wizerunek samego Kościoła. Wśród dekoracji wyróżniają się drewniane epitafia, prawdziwe popisy snycerki. Portrety zmarłych są zamknięte w kunsztownych obramowaniach z liści akantu, winorośli, kwiatów, atrybutów wojskowych.
Posadowione na parterze loże szlacheckie są strojne w girlandy kwiatów i owoców, anioły, wieńce laurowe, herby właścicieli. Królewskim przepychem wyróżnia się loża potężnej rodziny Hochbergów, zdobiona w malowidła z widokami dóbr rodowych oraz w tarcze z motywami herbowymi szachownicy, lwa, żurawia i dwugłowego orła. Inaczej niż pozostałe loże szlachty nie została dobudowana na zewnątrz, lecz jak gdyby wisi nad głównym wejściem naprzeciw ambony. Oddano w ten sposób honor hrabiemu Johannowi Heinrichowi von Hochberg, który podarował 2000 denów, czyli aż 2/3 drewna na budowę świątyni. Drewno wypełnia całe wnętrze. Spójrzmy na kilkukondygnacyjny, bogaty, XVIII-wieczny ołtarz. Nie dajmy się zwieść pozorom. Korynckie kolumny i postacie, choć wyglądają na kamienne, też są z drewna. Patrząc od lewej widzimy Mojżesza, arcykapłana Arona, Jezusa, Jana Chrzciciela, apostołów Piotra i Pawła. Pomiędzy nimi w centralnym miejscu znajduje się scena z chrztem Chrystusa w Jordanie. Poniżej nad stołem ołtarzowym umieszczono płaskorzeźbę przedstawiającą ostatnią wieczerzę, a na szczycie baranka z chorągwią, na księdze o siedmiu pieczęciach. Latem światło słoneczne wędruje nad ołtarzem, wydobywając litera po literze napis Dies ist mein geliebter Sohn, an dem ich wohlgefallen habe. Ten jest mój syn umiłowany, którego sobie upodobałem. Spod ręki tego samego mistrza Gottfrieda Augusta Hoffmanna pochodzi ambona umieszczona w centralnym miejscu tak, aby wierni mogli dobrze widzieć i słyszeć księdza. Lektura Biblii jest dla luteran istotną częścią nabożeństwa. Pismo Święte jest bowiem esencją luteranizmu, najważniejszym, rozstrzygającym autorytetem w sprawach wiary, a Słowo Boże jedynym źródłem łaski i zbawienia. Stąd jedne z głównych zasad luteranizmu: sola scriptura, tylko Pismo, i sola verbum, tylko Słowo. Kosz kazalnicy podtrzymują wiara z krzyżem, nadzieja z kotwicą i miłość z dzieckiem. Zauważyliście klepsydrę na balustradzie ambony? Podzielona na 4 półgodzinki sumuje się w 2 godziny i właśnie takiego czasu musiał trzymać się ksiądz podczas kazania. Balustrada schodów ambony jest rzeźbiona w sceny zesłania Ducha Świętego, Golgotę i raj, a wieńczący całość anioł obwieszcza sąd ostateczny.
Aniołów w tym wnętrzu nie brakuje. Są wszechobecne i niepoliczalne, przysiadły się także na organach. Imponujący barokowy prospekt organowy z XVII wieku, wsparty przez dwóch atletów, jest wspaniałą dekoracją. Duże organy niedawno zostały odrestaurowane. Nabożeństwa i koncerty uświetnia muzyka i tych dużych, ale i mniejszych organów, które znajdują się nad ołtarzem. Niepowtarzalny wystrój i doskonała akustyka sprawiają, że muzycy światowej klasy cenią sobie koncertowanie w tym wnętrzu. Koniecznie odwiedźcie nas Państwo na przełomie lipca i sierpnia, żeby podczas Międzynarodowego Festiwalu Bachowskiego posłuchać mistrzowskich wykonań Pasji według Świętego Mateusza, kantat, suit czy koncertów brandenburskich. Puentą każdej edycji jest nabożeństwo kantatowe, w którym motyw kantaty jest również tematem kazania. Kantaty doprowadził do perfekcji Johann Sebastian Bach i nie bez powodu właśnie tutaj rozbrzmiewają dzieła mistrza z Lipska. Nie tylko dlatego, że barokowe drewniane wnętrze idealnie przystaje do utworów geniusza baroku. Jeden z uczniów Bacha, Christoph Gottlob Wecker, był kantorem w Świdnickiej świątyni. W przybogatym kościelnym wnętrzu najmniej efektowne zdają się ławki i siedziska, ale i w nich jest zapisana historia. Krzesła obite miękką tkaniną i tłoczoną skórą należały się możnym, dla reszty przeznaczono ławki, niektóre zdobne w anioły i ażury w formie akantu, ze skrzyneczkami na modlitewniki, z numerami i miedzianymi tabliczkami. Miejsca przypisano ściśle wedle pochodzenia i nie można było ich zmieniać. Testamentem zapisywano je dzieciom, matki córkom, ojcowie synom lub przekazywano w darze pod warunkiem, że nowy nabywca był tej samej płci i podobnego statusu. Zanim opuścicie kościół, proszę podnieście głowę, stropy są gęsto pokryte malowidłami, trudno tu o centymetr wolnej przestrzeni. Wśród ośmiobocznych obrazów środkowy przedstawia Świętą Trójcę, pod której wezwaniem jest świdnicki kościół. Na pozostałych widzimy sceny z Apokalipsy według świętego Jana. Jerozolimę, Boga w otoczeniu starców, upadek Babilonu i sąd ostateczny. Ostatnie spojrzenie na wnętrze. Zamknijmy oczy i spróbujmy zatrzymać całą tę ferię barw, światła i kształtów.
Po wyjściu ze świątyni przyjrzyjmy się jej z zewnątrz. Budynek na planie zbliżonym do krzyża greckiego z drewnianego, wełnianego słomą i gliną przez lata powiększał się wraz z rozwojem parafii, obrastając w kolejne loże z osobnymi wejściami, które zapewniały wygodne miejsca rodzinom szlacheckim. W ten sposób przybywało drzwi. Dziś jest ich aż 27, a okien zaś 180. Jeśli traficie tu w niedzielę lub podczas koncertu, otwarte będą główne południowe drzwi. Ponad nimi zauważmy datę 1652 rok, w którym luteranie dostali zgodę na budowę tego obiektu. W dni powszednie natomiast wchodzi się od wschodu przez halę chrztów z najstarszym zachowanym elementem wyposażenia, sześcioboczną chrzcielnicą z 1661 roku. Kościół otacza nieczynna już nekropolia na 1000 grobów, która funkcjonowała do końca XIX wieku. Wyjątkowo pochowano tu jeszcze w 1957 roku Herberta Ruca, ostatniego niemieckiego proboszcza parafii. Część nagrobków duchownych, notariuszy, ławników, sekretarzy sądowych i innych ważnych osobistości po starannej konserwacji wyeksponowano w najbliższym otoczeniu kościoła. Został on jednogłośnie wpisany na najbardziej prestiżową dla zabytków listę UNESCO w uznaniu dla oryginalnej drewnianej architektury i wystroju obiektu wzorcowo odrestaurowanego w ciągu ostatnich kilkunastu lat przez polskich i niemieckich specjalistów. O jego wyjątkowości świadczy też fakt, że na Dolnym Śląsku mamy zaledwie trzy zabytki UNESCO. Oprócz Świdnickiej Świątyni także Kościół Pokoju w Jaworze i Halę Stulecia we Wrocławiu. Cały Plac Pokoju to otoczona murem i spięta bramą enklawa, gdzie czas się zatrzymał. Zespół budynków, który służył parafii przez wieki, przetrwał ponad 300 lat niemal w tej samej postaci. Pod numerem 1 w lewym skrzydle bramy stoi dom dzwonników, gdzie mieszkała obsługa, m.in. dzwonnik i kościelny.